Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja jestem Bezi i dzisiaj mam dla was coś niesamowitego. Przed wami po prostu lecą screeny z czegoś naprawdę kozackiego, czegoś naprawdę niesamowitego, niepowtarzalnego i zrobiło to na mnie naprawdę wielkie, wielkie, wręcz gigantyczne wrażenie. Jest, coś, jest to coś naprawdę niepowtarzalnego, niesamowitego, jak powiedziałem. I to jest tak, to jest Minecraft, ale poczekajcie, poczekajcie, zanim cokolwiek napiszecie, to jest górnicza dolina w Minecrafcie. Pewna grupa osób yy, po prostu chce stworzyć serwer w Minecrafcie. Przede wszystkim to będzie serwer nie tylko premium, można być premium albo osoba nawet z piracką wersją Minecrafta, więc serwer jest zupełnie dla każdego. Zupełnie dla każdej osoby. Będziecie chcieli, wbijacie, gracie. No ale o co chodzi? Górnicza dolina już jest prawie gotowa w stu procentach, prawie została skończona, więc no naprawdę wielkie poświęcenie, to jest bodajże tworzone z tego, co mi mówiono, od czterech do pięciu miesięcy, jakoś tak teraz nie jestem pewien, więc przepraszam bardzo, bo sam rozmawiałem z tymi osobami i no tworzą coś naprawdę niesamowitego, szacun naprawdę za takie poświęcenie, za zrobienie czegoś takiego, bo już niby raz były takie próby odtworzenia Górniczej Doliny, czy choćby, cze-, chociażby części, oni odtwarzają calutką Górniczą Dolinę wraz, yy, że tak powiem, ze wszystkimi miejscami charakterystycznymi, tak, robią po prostu calutką, odwzorowują, tak jak to po prostu było w pierwszej części Gothica i jest to coś niesamowitego. No ale dobra, co, po, co, co, to, co ten serwer w ogóle oferuje? Co on oferuje? No, serwer przede wszystkim oferuje możliwość, że tak powiem, wspinaczki, że tak powiem, na szczyt, że tak powiem. Więc yy, nie chcę tutaj po prostu za bardzo się rozgadywać, chcę po prostu dużo zostawić też, że tak powiem, niespodziankę, żeby wbić na serwer, żeby po prostu jak już wystartuje. Yy, a premiera jest przewidziana, no... No w sumie jak będzie premiera, na pewno też zrobię o tym materiał przede wszystkim. Sa-, samego serwera będę na nim też chciał zagrać na pewno, więc wtedy też będzie i wtedy też, że tak powiem, wszystko wytłumaczę, że tak powiem, szczegółowo do końca. Więc po prostu wiecie, można po prostu się wspinać, można sobie craftować zbroje i tak dalej, są jakieś tam dungeony z tego, co mi mówiono, więc no naprawdę jest to coś niepowtarzalnego, tak, no nie, nie, nie mamy możliwości spotkać Górniczej Doliny w Minecrafcie, a odwzorowana jest naprawdę niesamowicie, no naprawdę ja jestem pod wielkim wrażeniem. Myślę, że wam też się podoba i że też po prostu docenicie to po prostu, co to twórcy właśnie zrobili. Więcej, że tak powiem, informacji możecie również zobaczyć w filmiku u użytkownika Wiedźminek Geralt. Link do tego filmu po prostu będzie w opisie. Tam macie też troszeczkę chyba bardziej szczegółowo wyjaśnione niż właśnie u mnie w filmie. U mnie taka pokazów-, pokazówka tego, co możecie właśnie zobaczyć. Więcej jak już będzie start serwera, na pewno na nim będę grał, na pewno to zobaczę, jak to będzie wszystko wyglądać, więc no po prostu spodziewajcie się tego, że jeszcze jeden film oczywiście się pojawi i z góry mówię, nie, ten materiał nie jest sponsorowany, nic mi nie zapłacono za, że tak powiem, nagranie tego, więc nie musicie się o nic obawiać. Mam nadzieję, że będziecie grać. No i cóż, jeśli po prostu spodobało się, no, spodobał się serwer, dowalcie sto więcej nawet łapek, żeby po prostu rozpromować ten serwer, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się o czymś tak naprawdę niesamowitym.
No i oczywiście strzelcie komentarz, napiszcie, co myślicie o takim serwer, serwerze, bo według mnie jest to naprawdę, no według mnie to jest może być strzał w dziesiątkę. Naprawdę coś, coś niesamowitego, więc jeszcze raz zostawcie dużo lajków, żeby rozpromować to, zostawcie oczywiście jakiś komentarzyk pozytywny, no i suba, jeśli po prostu nie subujecie mojego kanału. No i cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, hej, cześć, czołem!